Siemandero, witam w kolejnym filmie z Forzy Horizon pięć z nowej playlisty festiwalowej. Tym razem zajmiemy się zadaniem fotograficznym. Więc już wchodzimy sobie w playlistę. Pyk. I co tutaj mamy do zrobienia? W poprzednim filmie robiliśmy poszukiwanie skarbów, a teraz zajmujemy się wyzwaniem fotograficznym. Zrób dobre wejście. Sfotografuj samochód Mitsubishi G T O z roku dziewięćdziesiątego siódmego pod łukiem w Mulege, Mularz, nie wiem jak to tam się czyta prawidłowo. Wchodzimy sobie w samochody, wybieramy Mitsubishi i bierzemy G T O dziewięćdziesiąty siódmy rok. Wsiąść do samochodu. Bardzo proste zadanie, wiadomo, niektóre zadania fotograficzne są banalnie proste i nie ma potrzeby, żebym nagrywał film, ale nagrywam, bo nagrywam wszystkie. <laughs> No dobra, mamy G T O, wchodzimy w mapkę i chodzi o to miasteczko tutaj. Macie tutaj nazwę Mulege. I respimy się na tej drodze, która biegnie od autostrady w kierunku miasta. I dokładnie będzie właśnie ten łuk powitalny na wjeździe. Proszę bardzo. Niech te trafiki sobie znikną. Pyk. Robimy zdjęcie. I zaraz zaliczymy zadanie. No i cykamy. G T O zaliczone i łuk zaliczony. Więc zadanie mamy zaliczone. Wychodzimy z trybu fotograficznego i zaraz zobaczymy, czy na pewno nam zaliczyło w playliście. Ukończono. Sprawdzamy. Zaliczone. Także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę, zostaw subika, jak jesteś nowy na kanale, a jak jesteś stary i nie subujesz, też zostaw subika. Dziękuję, do następnego, cześć.